Hej, dziś ogólnie będziemy robić makijaż strachu jako emocji, ale najpierw będziemy musieli zrobić ważny element. Oczywiście najpierw z folii aluminiowej musimy uformować coś na kształt takiego rogu. Tak, teraz musimy zrobić taki drugi. Teraz obklejamy to taśmą dwustronną. Oczywiście zdejmujemy tą białą część, by została sama przezroczysta część. Dobra. Już ogólnie to obkleiłam i na taśmę dwustronną będziemy przyklejać taką wstążkę kryształkową czy tam cyrkoniową. Dobra, przyklejam, przyklejam. Teraz kolejny kawałeczek i kolejny. Już ponad pół takiego rogu obkleiłam, nawet więcej, 3/4 może. Już prawie cały. O, i już cały, tak ogólnie się prezentuje taki róg. O, jeszcze został mały kawałek, trzeba go dokleić klejem na gorąco, by się trzymał. Tak wygląda jeden róg. Dobra. A teraz tak wyglądają dwa rogi, bo już zrobiłam dwa rogi. I musimy przykleić te rogi do takiej oto opaski. Przyklejamy klejem na gorąco kawałki grubszego papieru. I na te kawałki przyklejamy rogi. Kawałki papieru pomogą trzymać się rogom na opasce. Tak wygląda opaska z jednym rogiem, a tak z dwoma rogami. Dobra. Teraz do opaski tej części bez rogów będziemy przyklejać takie cyrkonie na klej na gorąco. Dobra, już przykleiłam, teraz wszystkie już przykleiłam, a teraz przechodzimy do makijażu. Najpierw oczywiście leci baza pod makijaż, oczywiście ją blendujemy. Teraz leci taki podkład. Musi być jasny, bo do tego makijażu się przyda jasny. Jestem już rozblendowana. Teraz korektor, oczywiście pod oczy, to najważniejsze miejsce. Już nałożyłam. I teraz blendujemy. Jestem już rozblendowana. A teraz się pudrujemy, dobra. Pudruję się takim fajnym pusiem z kalendarza adwentowego. Dobra, teraz użyjemy tej paletki też z kalendarza adwentowego, tych kolorów, które pokazałam. I będziemy się dzisiaj tak dla odmiany konturować pędzlem takim typowo do różu. To konturowanie będzie naprawdę mocne, jak to makijaż strachu ma być. Dobra. Oczywiście znalazłam farby i teraz będziemy nimi malować.
Takie przestraszone oczy, jakby coś na kształt takich czaszkowych oczu. Już to namalowałam. Jeszcze wklepujemy czarny cień, żeby to było takie bardziej matowe. I wyraz twarzy to takie zmarszczki mimiczne będziemy malować tym takim cieniami. Dobra. A teraz malujemy też wyraz ust. Taki wystraszony, zdziwiony, tak ogólnie wygląda mój dzisiejszy makijaż. A tak wyglądam z tą opaską w tym makijażu. Dobra. Taki wystraszony wyraz twarzy. To na dziś się z wami żegnam. To pa!